もしもーし。あ、もーし。
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Minecraft Skyblock. To jest piąty odcinek, z tego co dobrze pamiętam. I w tym odcinku zrobimy dwa zadania. Jak widzicie, tutaj zrobiłem już między odcinkami farmę melonów i dyń. No. Ty, nie dyń, no dyń, sugarcane'ów i ogólnie zrobiłem farmę, tak? Teraz próbuję zrobić te wielkie grzyby, ale to muszę chyba wejść, albo nie, mam pomysł. Tutaj, jak też widzicie, nakopałem trochę cobblestone'a pomiędzy odcinkami. O, nużąca praca. Bardzo nużąca praca. Chyba siedziałem tu przez 2 dni minecraftowe, jak nie lepiej. Nie pamiętam, 2, jakoś tak. I po prostu siedziałem i kopałem tego kobla. Była, nie wiem, druga w nocy, nie miałem co robić. Po prostu zacząłem go kopać. Nie, tutaj nie zrobię. Wszystko kilof. Tak, resztki kilofa mojego. <laughs> Nie, tu, nie tu. Tutaj to. Drzewo mi wyrosło. <laughs> Tu. Tu i po prostu będzie równe z tym poziomem. Hyc. To będzie wszystko tak zamknięte. A wiem, co jeszcze zrobię. Piecyk jest. Bardzo dobrze.
Tu i tak chyba, nie? Nie, na odwrót. O. Teraz zrobię tylko taki myk. Dobra. I to niech się przepala na razie. Żeby tu mieć pochodnie, po prostu to oświetlić. I tam, sorry, chwila, krótka przerwa. Już to kończę powoli. A więc jest gotowe, skończyliśmy. Ja po prostu tylko wziąć pochodnie to pooświetlać, tak żeby mi się tu jakieś moby nie pospawnowały w tym czasie, bo to już będzie lekka przesada. Nie? Przepraszam. Tak. I tak i 16 pochodni. Dobra, jest oświetlone ładnie. Ja sobie jeszcze wejdę tutaj, tu, tu i tu proświetlam. No, wiedziałem. Było za ciemno i tam zdechła. <laughs> Zdechła. Jezu, masakra. I tu sobie teraz tu pochowam to a jeszcze miałem zrobić to. Farma kaktusa. Wiedziałem, że czegoś zapomnę. To farma kaktusa. Wszystkie będą koło siebie. A, X, A, P, X, P, K. Nie mam. Muszę zrobić. Szo, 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 anso, szofele. <laughs> Tylko tu będzie mały problem, bo ja muszę rozkopać, tu się będzie woda wylewać.
Kilof. Po kilof biegnąć. Tu i kilof, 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 kilof. I to wszystko zepsuć, znaczy zniszczyć, nie zepsuć. Dobra, i teraz tu będą kaktusy poustawiane. Tak. Cobblestone. Cobblestone. Tu. I one po prostu... Ała! Kurde. No będą rosnąć, to będą spadać. Może tu dam tą wodę, żeby jak te kaktusy pospadają, to żeby je zmywała ta woda. Ale to i tak będę musiał zasłonić. A nie, już nie będę musiał zasłonić, bo to jest ten daszek. O, fajnie. Wiadro wody. To. Wziąć wodę. I po prostu wylać ją tutaj, chyba dojdzie, nie? A! Nawet nie musiałem tej płytki tu stawiać, ale no dobra. Jest, to niech rośnie. Znaczy to nie, niech się leje. Teraz. Co ja tu jeszcze mam do zrobienia? Poczekajcie chwilę. Dobra, już wiem. Ogromnego czerwonego grzyba mam zrobić. To akurat mi się ta platforma przyda. Nie mogę? Ej, czemu? Bo muszę to na dircie położyć. Więc jednego dirta poproszę. Na górę, na górę, na górę, na górę, na górę, na górę, na górę. Hyc. Ej, a, musi być ciemno. A no to ja sobie poczekam na noc. A poczekajcie. A no tu mogę, czyli no, na każdym materiale, więc sobie zbiorę tego dirta. Akurat pościnam drzewa, bo drzewa powyrastały. I to chyba będzie na koniec tego odcinka. Nagrywam 5 minut, plus jeszcze tamto miałem cięcie, no to oj, troszkę będzie już tego. Będzie. Dobra.
O, może uda mi się pościnać. Tak, wiedziałem. Jak macie jakieś pomysły, co bym mógł jeszcze tutaj zrobić, i oprócz tych moich zadań, co ja mam robić, to napiszcie w komentarzach, na przykład mógłbym zrobić to, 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 to i to, i to. I to, i to, i jeden wielki to, i to, i tak, dokładnie. Dobra. Gdzie tu? A, jeszcze tutaj jest drewno. I wychodzimy. Pokój z tobą, <laughs> a przedpokój z tobą. <laughs> Taki suchar. 29 drewna plus to jest 49. Tak. Farmę zboża mam zrobić. O, ja sobie posadzę to. By mi już wyrosła. Tu, tu, tutaj. Dobra. Tego grzybka i mączkę kostną. A, jeszcze jedno. Zaraz będę umierał. To sobie zjem te jabłuszka. Tu jest jeszcze chyba tak. Rotterfish, surowe mięso. O, jest! Nie zatrułem się. Ale fajnie. O, jeszcze jedno jabłko. Nie będę głodny. Dobra. Tu. Postawię teraz tego grzyba. Nie postawię, nie? Bo jest jasno. Trzeba dobrać tą pochodnię. Oh no, skeleton. Skeleton. Skeleton, no. Skeleton. A wiecie, dzisiaj sobie pójdziemy tak pobawić się z nimi troszkę. Może padnę. <laughs> No chodź tu. Wiecie co? Wiecie co? Nie wiecie, ja też nie wiem, co mam robić. <laughs> Chodź tu, trollololo. Jak to lata? Ram pam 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 pararam pam pam pam. O, przyszedł moje baby. Nie! Kurde.
Ja już myślałem, że aż mi trzcina z wrażenia wyrosła. <laughs> Dobra, trzeba to załatać jakoś szybko. A najlepszym sposobem będzie kilof i iść tam. Joj, nieźle dupło. Jakby mnie nie zauważyli. Taka gangsta pro. <laughs> Dobra, kończymy odcinek. Koniec. Skończymy w mojej farmie. Tak, w mojej pseudofarmie. A więc subskrybujcie, łapka w górę i dodajcie komentarze, co bym mógł dodać. No, to by było na tyle. Cześć, pa, na razie.